Dzisiaj zajmiemy się pielęgnacją okolic oka. Ten rejon twarzy wymaga od nas szczególnej pielęgnacji, gdyż skóra wokół oczu ma grubość jedynie pół milimetra, jest niemal całkowicie pozbawiona gruczołów łojowych oraz tkanki podskórnej tłuszczowej. Wokół oczu znajdują się dwadzieścia dwa mięśnie, które non-stop pracują, gdy śmiejemy się lub mrugamy oczami. Poza tym skóra wokół oczu ma również tendencję do puchnięcia oraz do powstawania przebarwień. To wszystko powoduje, że jako pierwsza ulega procesowi starzenia się. Cóż możemy na to poradzić? Dzisiaj proponuję zabieg odmładzająco-rozświetlający firmy Bandi o nazwie Zwierciadło duszy. Na początku wykonamy delikatny demakijaż, następnie przejdziemy do eksfoliacji, czyli do złuszczania. Zrobimy to za pomocą preparatu, koktajlu łączącego ze sobą kwas migdałowy oraz polihydroksykwasy. Kolejnym etapem będzie wykonanie drenażu limfatycznego, po czym przejdziemy do dalszej części zabiegu, gdzie będziemy wykorzystywać kosmetyki bogate w substancje biologicznie czynne. Będzie to serum wybielające, maska chlorofilowa oraz krem kojący na okolice oczu. Zaczynamy. Zaczynamy oczywiście od dokładnego oczyszczenia okolicy, tam gdzie będziemy pracować. Użyjemy do tego celu bardzo delikatnego, hipoalergicznego preparatu, żelu do demakijażu z zawartością betainy kokosowej oraz ekstraktu ze świetlika. Musimy pamiętać, aby bardzo dokładnie oczyścić okolice oczu. Proszę zamknąć oczka. Na początku delikatnie przyciskamy waciki po to, aby w tym czasie preparat rozpuścił nam kosmetyki kolorowe, które znajdują się na okolicy oczu. Potem delikatnie przecieramy. Uważam, aby nie robić tego zbyt mocno i aby niepotrzebnie nie rozciągać powierzchni mm, okolic oczu. Oprócz tego wykonujemy również ruchy koliste, przy okazji masując mięsień okrężny oka. Następnie przechodzimy do części aktywnej. Teraz pora na złuszczanie. Na początku zabezpieczamy okolice oka po to, aby absolutnie żaden preparat złuszczający nie dostał się tutaj do środka. Następnie przechodzimy do przygotowania skóry do eksfoliacji. Używamy tutaj preparatu, bardzo ciekawego aktywatora z serii New Skin, zawierającego w swoim składzie kwas owocowy, kwas glikolowy, winowy, cytrynowy oraz jabłkowy. Aktywator ma formę wodną, jest bardzo wygodny w użyciu. Przecieramy nim okolicę wokół oczu.
Na tak przygotowaną skórę nakładamy mieszankę, jakby koktajl kwasów owocowych. Skóra wokół oczu, jak już mówiliśmy, jest bardzo delikatna i wrażliwa. Jest niewiele preparatów na rynku, które nadają się do eksfoliacji okolic oczu. Ten preparat jest przeze mnie sprawdzony i uwierzcie mi, nigdy nie powoduje pieczenia, szczypania czy jakiegokolwiek dyskomfortu dla klienta podczas aplikacji czy też w trakcie działania. Użyjemy tutaj kwasu migdałowego, który należy do alfa-hydroksykwasów oraz nowości kosmetycznej kwas polihydroksykwasów. Jest to kwas laktobionowy i glukonolakton. Kwasy, polihydroksykwasy mają działanie eksfoliujące, podobne do kwasów A H A, natomiast są zdecydowanie delikatniejsze, gdyż mają większą cząsteczkę, przez co nie mogą wniknąć zbyt głęboko w powierzchnię skóry. Także jest to połączenie pełnego bezpieczeństwa z dużą efektywnością. Nakładamy teraz kwas. Robimy to za pomocą pędzla. Kwas ma konsystencję żelową. Nakładamy na całą okolicę przyoczną. Nie zapominamy również o zmarszczkach na czole, zwłaszcza o lwiej zmarszczce, która występuje pomiędzy um, oczami. Następnie aplikujemy tutaj na zmarszczki mimiczne tak zwane kurze łapki. Jak odczucia? Czy y, czuje Pani jakieś szczypanie, mrowienie, zaczep...
Nie, nie.
Nie, prawda?
Bardzo miłe uczucie, nic nie szczypie.
Tak. Ewentualnie będzie można czuć lekkie chłodzenie, bo tak jak już mówiliśmy, konsystencja preparatu jest żelowa. Preparat pozostawiamy na skórze od dwóch do pięciu minut, w zależności od wrażliwości skóry. Oczywiście przez ten czas cały czas jesteśmy przy klientce i monitorujemy, czy ym, kwas i eksfoliacja działają prawidłowo. Teraz przemywamy powierzchnię skóry za pomocą wacików nasączonych letnią wodą. Bardzo dokładnie zmywamy, kilkukrotnie wymieniając waciki na świeże. Możemy już zaobserwować efekty naszej eksfoliacji. Natychmiastowym efektem po zastosowaniu kwasów jest rozświetlenie powierzchni skóry, spłycenie zmarszczek i wygładzenie skóry. Nie zapominajmy również o tym, że kwasy owocowe stymulują procesy regeneracyjne w skórze, aktywując ją do odnowy. Następnie przemywamy naszą skórę neutralizatorem.
Robimy to również bardzo dokładnie. Czy gdzieś jeszcze czuje Pani mrowienie, szczypanie, łaskotanie?
Nie.
Nie, prawda? Dla pewności dwukrotnie przecieramy skórę neutralizatorem, aby mieć pewność, że kwas został całkowicie zneutralizowany. Neutralizator zawiera w swoim składzie depantenol, czyli substancję antypodrażnieniową. Po neutralizatorze przemywamy dodatkowo skórę tonikiem liftingującym, po to, aby odzyskała ona swoje fizjologiczne, naturalne P H. Zdejmujemy już waciki z oczu i nakładamy specjalny preparat, aby spotęgować efekt rozświetlenia i wybielenia okolic oczu. Użyjemy tutaj specjalnego serum z serii mm, Perfect White. Jest to serum wybielające, bogate w witaminę C i E oraz liczne wyciągi roślinne, między innymi z morwy białej i lukrecji. Nakładamy grubszą warstwą serum i pozostawiamy je przez chwilę na skórze, aż do całkowitego wchłonięcia. Teraz pora na najprzyjemniejszą fazę zabiegu, czyli na drenaż limfatyczny. Wykonamy go za pomocą naszych dłoni oraz preparatu kremu do masażu serii Perfect Lift z zawartością pseudobotuliny. Ten dipeptyd pseudobotuliny działa fantastycznie na nasze zmarszczki mimiczne, zdecydowanie je wypłycając. Ogrzewamy preparat w dłoniach, po czym aplikujemy na skórę. Nakładamy preparat i przechodzimy do drenażu. Wszelkie ruchy, które będziemy wykonywać podczas drenażu, wykonujemy od wewnątrz na zewnątrz. Każdy ruch musi być wolny, mieć charakter lekko jakby przepychający nam chłonkę. Ruchy muszą być bardzo precyzyjne i powolne. Bardzo często zdarza się, że podczas drenażu limfatycznego nasza klientka zasypia. Wykonujemy głaskanie, dalej rozcieranie i ugniatanie.
Drenaż limfatyczny jest świetnym antidotum na wszelkiego rodzaju opuchnięcia w okolicy oczu. Zapobiega również powstawaniu cieni pod oczami. Idealnie otwiera nam spojrzenie i sprawia, że nasze oczy mm, są pełne blasku. Teraz przechodzimy do kolejnego etapu zabiegu, nałożenia maseczki. Użyjemy tutaj detoksykującej maseczki algowej z chlorofilem, algami brunatnymi oraz ziemią okrzemkową. Nakładamy niewielką ilość maski do pojemniczka, po czym uzupełniamy pojemnik zimną wodą. Mieszamy energicznym ruchem, aż do uzyskania odpowiedniej konsystencji. Proszę nie otwierać oczek. Będzie Pani czuła teraz taki przyjemny chłód. Tak nałożona maseczka algowa powinna pozostawać na skórze od piętnastu do dwudziestu minut.
Zdejmujemy teraz maseczkę algową, zaczynając od dołu. Ewentualne drobinki alg, które pozostały, domywamy za pomocą wacików kosmetycznych. Zwieńczeniem naszego zabiegu będzie położenie preparatu końcowego. Jest to krem kojący z firmy Bandi o bardzo bogatym składzie. Zawiera między innymi kasztanowiec zwyczajny, arnikę, kompleks liposomalny V D A oraz hesperydynę. Nakładamy go na okolice oczu oraz na powieki. Delikatnie wklepujemy paluszkami. Jak odczucia po zabiegu?
Bardzo miłe, bardzo miłe. Lekkość. Super.
Cieszę się. Oczywiście zabieg najlepiej wykonać w serii, także zapraszam Panią za tydzień na kolejny zabieg.
Dziękuję bardzo, skorzystam.
Dziękuję.